Rewelacyjny debiut w Górskich Samochodowych Mistrzostwach Polski, dzisiaj drugie miejsce w generalce.
No tak, jestem niezmiernie zadowolony, cieszę się bardzo. Myślę, że dostarczyłem wrażeń moim kibicom, którzy licznie przyjechali tutaj, za co im bardzo dziękuję. E, no, no, jestem niezmiernie szczęśliwy, no, co tu dużo mówić, cieszę się.
Drugi podjazd wygrałeś z Mariuszem Stecem. Mariusz sam jest zdziwiony twoim wynikiem.
Myślę, że nie, nie, nie jest zdziwiony, przecież pierwszy podjazd był naprawdę szybki, zrobił jeden trzydzieści, więc... A po prostu w drugim mu się nie udało, coś pewnie z, z, popsuł jakiś zakręt, no i to, to e, wróży gorszym czasem, także no nie, nie ma co tu się napalać.
Powiedz mi, jaka jest recepta na wygrywanie już podczas pierwszego występu w górach?
No, trzeba iść dzidą. <laughs> I tyle, no. Taka jest recepta, trzeba iść dzidą, no, trzeba mieć odblokowane hamulce swoje wewnętrzne, psychiczne. Chociaż tak naprawdę jadąc teraz ten odcinek, no nie, nie było jakiegoś stresu wielkiego. Jeszcze, jeszcze tam trochę jest do urwania, no trzeba tą trasę dopracować. E, korzyść, e, znaczy do tyłu byłem o tyle, że no, ta trasę znam po prostu, dzisiaj ją poznałem, dopiero wczoraj ją poznałem. A Mariusz Stec i moja konkurencja na pewno jeździła trochę częściej tą trasą niż ja.
Za tydzień przenosimy do się do Limanowej i kolejne zmagania, twój, można powiedzieć, drugi wyścig.
E, mam nadzieję, że pojadę Limanową. Nie jeszcze to się ważą te losy, ale no, nie jesteśmy pewni. Ale będę robił wszystko, co w mojej mocy, żeby tam pojechać.